Dzisiaj opowiem Ci o tym, dlaczego potrzebujemy wytrenować nasz umysł i dlaczego potrzebujemy przemienić swoje myślenie. Dowiesz się, co najbardziej przeszkadza Ci, aby żyć pełnią życia. Może jesteś w takim miejscu, że myślisz, że to, co widzisz, to jest rzeczywistość i nie przychodzi Ci do głowy to, że możesz się mylić. Bo niewytrenowany umysł wierzy w swoje myśli i kieruje się nimi w swoich działaniach. Dlatego mamy marne rezultaty w swoim życiu i większość naszych myśli to źródło konfliktów i cierpień. Niewytrenowany umysł uparcie wierzy, że sam potrafi rozwiązać swój problem i znaleźć szczęście w oparciu o to, czego nauczył się w swojej przyszłości, nie rozumiejąc, że w ten sposób nigdy nie znajdzie rozwiązania i nie będzie szczęśliwy. I do końca swojego życia możesz podejmować decyzję o nieprzemieniony umysł i nigdy niczego nie osiągniesz, żyjąc w przekonaniu, że musisz sam wszystko czynić. Pierwszy list do Tesaloniczan mówi nam o tym, że człowiek jest istotą trójdzielną, czyli jesteśmy duchem, mieszkamy w ciele i mamy duszę. Jesteśmy stworzeni na obraz trójjedynego Boga. Takie jest objawienie Biblii na ten temat, na temat naszej wewnętrznej istoty człowieka. Jak pisze pani doktor Ania Saj w swojej książce Metamorfoza umysłu, duch ma bezpośredni kontakt z Bogiem, nasza dusza podejmuje decyzję, a ciało jest zewnętrzną, widzialną naturą. I najpiękniejszy dar, który dostaliśmy od Boga, to możliwość dokonywania wyboru. Przez Twoją głowę płynie ogromna fala myśli i wiele z nich jest negatywnych. I one nie pochodzą od Ciebie. Ktoś je kiedyś wypowiedział do Ciebie, a Ty w nie uwierzyłeś. Jeśli się zgodzisz z myślą, że jesteś nieudacznikiem, to zgadnij, kim się w życiu stajesz. A jeśli zgodzisz się na to, że masz chory umysł, to jak myślisz, gdzie to Cię zaprowadzi?
A jeśli uwierzyłeś, że nie masz żadnego talentu, to jak myślisz, jak będzie wyglądało twoje życie? Łapiesz to? Nasza porażka jest wtedy, że nie zastanawiamy się, jakie są nasze myśli i zbyt szybko identyfikujemy się z tą myślą, która przychodzi nam do głowy. Potrzebujemy nauczyć się w harmonii. Potrzebujemy nauczyć się, jak zmieniać swoje myśli na takie, które nas wspierają i takie, które nas budują. Potrzebujemy nauczyć się żyć tak jak aniołowie w Królestwie Bożym, w radości i w uwielbieniu. Przecież codziennie modlimy się modlitwą Ojcze Nasz. Przyjdź Królestwo Boże. Chcesz zmiany? To zacznij od zmiany swoich myśli. Zmieniając swoje myśli na pozytywne, to twoje życie zacznie nabierać kolorów. Zaczną zmieniać się twoje emocje, a twoje życie będzie napełniało się radością. To ty decydujesz o tym, o czym chcesz myśleć. Nasze myśli to takie nasionka w naszej głowie. To, co zasiejesz, to zbierzesz. Twoje, i dlatego negatywne myśli zmieniają twoją osobowość w narzekanie, w marudzenie i wpadasz w bezsilność, myśląc, że to od ciebie nie zależy. Pozytywne myśli natomiast kreują twoje myśli zgodnie z tym, o czym myślisz. Ale jeśli masz te negatywne myśli, to wielu z nas wtedy zaczyna być nieszczęśliwym i brak nam radości, a my nie wiemy dlaczego. Ale nasze życie nie musi takie być. Nasze życie zależne jest od tego, co wypowiadamy i od tego, co myślimy i od tego, co wypowiadamy na swój temat. To jest proces oddziaływania Twoich myśli na Twoje życie. Myśl jest energią. Tak mówi Pan Jezus do Alicji Lenczewskiej. Tylko Ty masz w sobie moc do zmiany. Kim chcesz się stać? Kim jesteś? Stań się tym, kim chcesz być w oparciu o przemieniony umysł. Święty Paweł mówił nam w liście do Rzymian dwanaście dwa: nie upodabniajcie się do tego świata, ale przemieniajcie się przez odnowę myślenia. Zadanie. Daj sobie przyzwolenie na obserwację tego, co się dzieje w Twojej głowie. Jakie myśli masz na swój temat? A jeśli czujesz, że możesz sobie z tym sam nie poradzić, to poproś o pomoc specjalistę, aby przeżyć swoje traumatyczne przeżycia z dzieciństwa i zamknąć obszar ofiary w swoim życiu. Pytaj się siebie, skąd pochodzą Twoje myśli, kto Ci je przekazał i zastosuj dyscyplinę swoich myśli. Kluczem do zmiany jest zauważenie swoich myśli w momencie, kiedy one się pojawiają.
I im szybciej je zdemaskujesz, tym lepiej. Posprzątaj w swojej głowie, tak jak porządkujesz swoje mieszkanie. Nagromadziłeś w swojej głowie wiele niepotrzebnych rzeczy, które przeszkadzają ci w uwolnieniu twojego potencjału. Uwierzyłeś w kłamstwa i uwierzyłeś, że twoje życie może zostać przeciętne. A prawda jest taka, że twoje życie może stać się arcydziełem. Polecam ci dwie książki. Jedną pani doktor Ania Saj, Metamorfoza umysłu, a drugą Julia Cameron, Droga artysty, jak wyzwolić w sobie twórcę. Pamiętaj, że to Ty masz w sobie moc Ducha Świętego. Dlatego, Duchu Święty, modlę się do Ciebie, abyś pomógł nam zmienić nasze myśli, abyśmy wiedzieli, kim jesteśmy w Tobie, abyś pokazywał nam, Duchu Święty, że jesteśmy Twoimi dziećmi ukochanymi, że jesteśmy ważni dla Ciebie, że stworzyłeś nas, bo, bo nas kochasz i chcesz doprowadzić do naszego powołania, a nie jest to możliwe, kiedy nie wiemy, kim jesteśmy w Tobie. Jesteśmy cudem do odkrycia, bo Ty, Panie, jesteś miłością i uczysz nas kochać. I proszę Cię, Duchu Święty, naucz nas pokochać najpierw samych siebie, a potem innych ludzi. Do roboty, kochani. Do zobaczenia w następny poniedziałek z potencjałem.